Świętujemy dzisiaj dziesięciolecie. To był jakiś Orient Express. Świętujemy również rok Vitkaca i salonu, który jest w Vitkacu, ale ten czas to już w ogóle dla mnie jest nieobliczalny, bo to w ogóle nie był rok. Ktoś mnie oszukał chyba.
Maciek jest artystą. Myślę, że on dobiera każdą fryzurę indywidualnie do osobowości, do sylwetki, do tego, co danej osobie pasuje. Moje dzisiejsze dzieło sztuki jest bardzo interesujące.
Maciek jest psychologiem włosów. To nie jest gwiazda w swoim salonie. To jest genialny nauczyciel.
Profesjonalista z wyobraźnią, z wyczuciem, z intuicją. I to jest coś, co składa się na osobę Maćka Maniewskiego i powoduje, że z chęcią przychodzę do niego nie tylko jako klientka, tylko jako znajoma, przyjaciółka, można tak powiedzieć.
To, ile serca zostało włożone kreacji w to całe przedsięwzięcie. Chapeau bas, Maniewski, tak trzymaj, chłopie.
Super impreza, przepiękne fryzury, bardzo ciekawy pomysł, świetny koncert. Maćku, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Maciej Maniewski jest jednym z najlepszych polskich fryzjerów. Chcemy z takimi ludźmi pracować. Są bardzo dobrymi klientami, <laughs> również dla marki Kemon, to jest rzecz jasna. Natomiast także dobrym przykładem dla edukacji fryzjerskiej.
Przyszliśmy, ponieważ szanujemy Maćka, bardzo go lubimy, korzystamy z jego sztuki, bo to jest sztuka to, co robi.
Maciek nie boi się skakać tak głęboką wodę. Bardzo dużo pracuje, znamy się dość długo, jeszcze zanim pojawił się w Warszawie. No i zawsze, nawet jak jest padnięty, to wydobędzie z siebie uśmiech, miło zagada. Trzymam kciuki za jego kolejne przedsięwzięcia.
Poznałam go w Krakowie, czesał mnie na pokaz Zienia, później na festiwalu w Opolu. No i w ogóle ma tak cudowną energię, że jak się go widzi, to już ma się uśmiech na twarzy.
10. urodziny Maćka Maniewskiego i pierwsza rocznica jego obecności w Vitkacu w Warszawie. Kapitalny pomysł, żeby zrobić wernisaż fryzur, czyli potraktować fryzurę jako dzieło sztuki.
100 lat, Maciek, życzę Ci wszystkiego najlepszego, wspaniałych klientek i otwarcia Twojego wymarzonego salonu w Mediolanie.
Happy birthday to you.